Widzowie, z tej strony Makrog, dziękuję za, wam za pięćdziesiąt sześć łapek w górę, pięćdziesiąt siedem pod ostatnim shortem, nowych pięciu subskrybentów i czterysta ponad wyświetleń na tym shorcie. A dzisiaj będziemy robić e, odcinek z edytowania share wideo na tym, na P S pięć. Jak ktoś nagrywa, nie umie edytować, to to jest taki krótki poradnik. To ustalmy. Wchodzimy w nowy projekt i właśnie tu są wszystkie miniaturki, jakie mogą być. Jak wiecie, to jest moja podstawowa. Zaraz wracam. Dobra widzowie, już jestem. Więc tak, e, jak chcecie sobie zrobić miniaturkę do filmu, po pierwsze, nie robicie tego, tylko kasujecie to, szukacie filmik, który chcecie nagrać. No to ustalmy, że... O, to nie będę zapowiadał, bo to jest Minecraft Kosmos.
Widzowie, dlatego, że dobiliście aż dwie łapki w górę.
To jest nieudany mój filmik i możemy go sobie wybrać. No to dobra. I teraz trzeba zrobić zakończenie, nie? To. I teraz rozpocznij projekt, który macie pod kwadratem. Jak chcecie, zmieńcie nazwę projektu, ale jak wysyłacie to na YouTube, to później samo ci się pokaże. Na razie to tak wygląda.
Widzowie, dlatego, że dobiliście.
No i tutaj jest. Kończy się tak. Fajnie się kończy. Samo się to kończy, nie? E, co mamy jeszcze? Animacja łapek w górę. To jest dodaj powłokę. I na przykład jak chcecie zrobić boom, taki wybuch, jak większość osób robi na filmach, to dajecie to na środek po pierwsze. Po drugie e, animacja. E, wlot, tak? Tak, dobra. Później odbicie i odlot.
Dobra. Teraz, żeby to wyglądało jakoś sensem, żeby były dźwięki, bo na razie to tak to wygląda.
Widzowie, dlatego że dobiliście aż dwie łapki w górę w kilka minut, to widzimy się po cięciu.
I przydałoby się robić jakiś dźwięk, nie?
Aż dwie łapki w
To robimy tak. Teraz yy, yy, dodaj powłokę, ale ten, to nie będą naklejki. Jeszcze tu są te su- subskrypcje, łapki, efekty dźwiękowe. Szukamy konkretnie. Wybierzcie sobie, który chcecie. I takie coś będzie na razie.
Widzowie, dlatego że dobiliście aż dwie łapki w górę w kilka minut, to widzimy się po cięciu i ja wam pokazuję wszystkie.
No, na razie to tak wygląda. Co można napisy dodać, to też w powłoce. Tu są efekty dźwiękowe, pakiety twórcy, ale one nie są zbyt przydatne do YouTube. Widzicie? Ale jak chcecie e, efekty dźwiękowe, to to, co pokazywałem. O, jakieś dodałem przypadkiem.
I ja wam pokazuję wszystkie kody do G T A pięć.
Aha, dobra. E, napisy są zaraz, bo tu są efekty, tutaj tekst. No i sobie wybieracie, jaką ściągę chcecie. A ja wam teraz pokażę, jak fajnie zedytować tekst. Piszecie na przykład X D. Czekajcie jeszcze raz, bo wyszłem z tego. Serio to będzie fajnie wyglądać. X D. Gotowe. Wybierzcie sobie ile chcecie sekund, ja daję na przykład dwie. I tu też jest animacja. Początek animacji. Możecie sobie wybrać. Ale to jest moja ulubiona, ale tu proszę takie, takie. To jest chyba na... No to też jest dobra. Ale mi się bardzo to podoba. E, znaczy nie są, <laughs> tylko to zaraz szukam tego. No i teraz, żeby nie było to takie nudne. O, może być takie coś.
To jest chyba najlepsze. Później koniec jest taki, że ja sobie robię zaćmienie. Oczywiście tu są też inne opcje. Na razie to tak wygląda.
Widzowie, dlatego że dobiliście aż dwie łapki w górę w kilka minut, to widzimy się po cięciu i ja wam pokazuję wszystkie kody do G T A.
X D i tak to leci. Eee, właśnie tak to na razie śmiesznie wygląda. Co jeszcze można dodać? Zrzut ekranu. To jak robiłem w teoriach, bo zdarzyło mi się i zrobiłem rzut ekranu meteorytu, ale na przykład mogę z tego zrobić rzut ekranu. Patrzcie na ten statek, nie? On był na ziemi. I patrzcie, teraz to będzie e, e, tak wyglądać jakoś dziwnie, nie?
Dobiliście aż dwie łapki w górę w kilka minut, to widzimy się po cięciu i ja wam pokazuję wszystkie kody do G T A pięć.
Tu mamy cięcie i pokazuję je. No, a jak chcecie ten, jak chcecie, żeby było cięcie zrobić, to po prostu trzeba tutaj dokleić film. Ale to, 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 bym, to teraz ten usunę i ostatnia rzecz na dzisiaj to wam pokażę, jak do, złączyć sobą filmy. E, tu klika się udostępnij film i wyjdź, ale ja nie będę wyjść. Ja klikam wyjdź bez zapisywania i stwórz nowy projekt. To pamiętajcie, kasujecie to i to, to już są dwa ten. I teraz patrzcie. Są dwa filmy lub cięcia wklejone. Ja nie wiem, co to jest, ale po prostu pierwsze lepsze wziąłem. O, są dwa filmy. No i tak się to robi, ale co to było? Aha, nie wiem. Więc tak się edytuje. Pamiętajcie, wyklikacie udostępnij film i wyjdź. Ja po... To ja się z wami żegnam.